O glebę trzeba dbać, podnosząc jej żyzność i urodzajność.
Glebę chronimy po pierwsze przed erozją, a zatem nie dopuszczamy do zanikania tej powierzchniowej, najbardziej żyznej gleby, do, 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 do jej zabierania przez te procesy erozyjne. Po drugie, chronimy jakość gleby, czyli chronimy ją przed zanieczyszczeniem chemicznym, czy to poprzez przepisy, czy dobre praktyki. Chronimy przed zanieczyszczeniem ze strony przemysłu, energetyki, transportu, ale też zachęcamy rolnika, by sam tej gleby przy okazji normalnych praktyk rolniczych nie zanieczyszczał.
Obecnie jest to jeden z kluczowych elementów, zwłaszcza w czasie zmieniającego się klimatu, gdzie mamy rzeczywiście problem z należytym przygotowaniem gruntu do upraw.
Tam, gdzie ważna jest poprawa właściwości gleby, a zarazem dobry wzrost i plonowanie roślin, do akcji wkraczają kwasy humusowe.
Najprościej jest uzyskać tak naprawdę materiał z, i kwasy humusowe, i preparaty humusowe z kompostu, w związku z tym producenci głównie jak gdyby kierują swoją uwagę na kompost. Węgiel brunatny jest zdecydowanie rzadziej stosowany i rzadziej występuje w preparatach, więc myślę, że ten rynek jest zdecydowanie węższy i tych produktów jest mniej. Natomiast rzeczywiście musimy wziąć pod uwagę, że kwasy humusowe czy w ogóle substancje humusowe, które występują w, w węglu brunatnym, mogą być o wiele bardziej wartościowe niż kwasy humusowe, które powstają w kompostach.
Na bazie kwasów humusowych z węgla brunatnego, który pozyskiwany jest ze złóż kopalni węgla brunatnego Sieniawa w województwie lubuskim, powstaje FLORAHUMUS, nowoczesny stymulator wzrostu.
Środki, o których mówimy, wchodzą na rynek w coraz to innej formie. Wobec tego jedne są lepiej rozpoznane, drugie nieco gorzej, ze względu na czas, który minął od pierwszych aplikacji. W stosunku do nowoczesnych środków, do których zaliczają się między innymi koncentraty kwasów humusowych, rozpoznanie jest jeszcze nieduże, ale bardzo obiecujące.
Dbanie o glebę przy pomocy kwasów humusowych przynosi korzyści rolnikowi i ekosystemowi.
Jakie ja mam doświadczenia, jeśli chodzi o stosowanie FLORAHUMUSu? No bardzo dobre, dlatego że działa on jak regulator wzrostu, taki bioregulator wzrostu.
Coraz częściej rolnicy sięgają po kwasy humusowe.
Wszystko wskazuje na to, że środki te mogą być wykorzystane bardzo szeroko w różnych uprawach i z bardzo dobrym skutkiem, zarówno w stosunku do stanu gleb, jak też upraw roślinnych.
Kwasy humusowe nie są cudownym środkiem, lekiem na wszystko, natomiast jeśli możemy roślinom pomóc, trzeba to robić, jak najbardziej.
Żyzna gleba niezbędna, by produkować zdrową żywność.